Hej kochani, dzisiaj polecę Wam kilka produktów, które uważam, że warto upolować na promocji w Rossmannie. Tak, promocja w Rossmannie zbliża się już wielkimi krokami i z tego co wiem, jeśli mam złe informacje, to proszę poprawcie mnie w komentarzach, ale ja szczerze mówiąc nie śledziłam tego tematu tak na bieżąco i nie szukałam jakoś specjalnie tych informacji. Ale z tego co wiem, promocja ma się zacząć już 19. Promocja oczywiście jest dla wszystkich klientów klubu Rossmann, czyli po prostu musicie mieć kartę. Jeśli nie macie karty, sprawa jest bardzo prosta, po prostu zakładacie sobie, ściągacie sobie na telefon aplikację i tam macie kartę i po prostu jesteście członkami klubu. Wiem również, że promocja dla VIP-ów zacznie się prawdopodobnie 2 czy 3 dni wcześniej, ale jak zostać VIP-em, naprawdę mnie to nie interesowało, nie wiem. Czytałam jakieś tam pojedyncze komentarze, że VIP-ami są osoby, które po prostu robią najwięcej zakupów w Rossmannie. Inne osoby twierdziły, że VIP-y to są takie wyrywkowe osoby wybierane przez Rossmanna. Nie wiem, jak to działa, ale jeśli wy wiecie coś więcej na ten temat, no to po prostu napiszcie w komentarzach i podejrzewam, że ktoś będzie Wam wdzięczny za informacje, jeśli takie macie. Wiecie, że ja mieszkam w Anglii, więc do Rossmanna takiego łatwego dostępu nie mam. Moje zakupy w Rossmannie ograniczają się powiedzmy do 2 razy w ciągu roku, kiedy jestem w Polsce na urlopie. Niedawno byłam na urlopie, więc pokazywałam Wam już na pewno w testach kosmetyki, które kupiłam. I o tych kosmetykach, o tych lepszych i tych, które mi się sprawdziły, dzisiaj też na pewno wspomnę. Powiem też o kilku produktach, których już fizycznie przy sobie nie mam, bo je zużyłam, które używałam już troszkę dawniej temu, ale pamiętam, jak się sprawdzały, więc o tych kosmetykach no, po prostu też Wam wspomnę. Wspomnę Wam o tych chyba najbardziej rozchwytywanych teraz mgiełkach, mgiełkach z Bielendy. Moje pierwsze wrażenie nie było może jakieś szałowe, ale to są bardzo przyjemne mgiełki. Jeśli lubicie mocne rozświetlenie na twarzy i nie przeszkadzają Wam drobniutkie drobinki takiego minimalnego, powiedziałabym, brokatu, widziane tylko z bliska, jeśli się przyglądacie, to takie mgiełki będą dla Was. Z daleka to wygląda na przepiękne rozświetlenie, z bliska jednak te drobinki są dla mnie zauważalne. Jestem osobą, która zwraca uwagę na drobinki i osobiście bardzo nie lubię drobinek w rozświetlaczach. Dlatego te mgiełki tak traktuję z takim przymrużeniem oka. Są fajne, jednak dla mnie tym minusem jest ten brokat. Jeśli natomiast Wy nie macie żadnego problemu z takimi drobinkami na twarzy, no to na pewno je pokochacie. I uważam, że warto kupić je na tej promocji. I tak, one wchodzą w skład tego całego makijażu, tej kategorii makijaż, bo obawiałam się, że może być to podciągnięte pod pielęgnację, a nie wiem, czy pielęgnacja też obejmuje, czy pielęgnacja jest objęta promocją. Mgiełka z Bielendy, która daje cudowne uczucie na twarzy, uczucie świeżości, uczucie ukojenia. To mgiełka kokos i aloes do twarzy i ciała, cera odwodniona, tonizuje, nawilża, odświeża.
Świetna mgiełka, powiedziałabym, że nawet lepsza niż te rozświetlające, dlatego że ona mi na twarzy nic nie zostawia, żadnych drobinek, to jest po prostu czysta mgiełka, bez żadnych dodatków, przepięknie pachnie, przepięknie ściąga pudrowość, uczucie odświeżenia na twarzy po prostu cudowne. Teraz ten okres wiosenny czy na upały będzie naprawdę wybawieniem. Dla tych osób, które tych drobinek nie lubią, tak jak ja, polecam właśnie tę mgiełkę, na pewno będziecie zadowoleni. Przejdźmy teraz sobie szybko przez podkłady. Ostatnio testowałam podkład Janda Sceniczny Make-up, dobrze kryjący. Wersja czerwona, wiem, że jeszcze wersja zielona jest bodajże, nie wiem za bardzo, czym się różnią, ale ten podkład naprawdę pięknie wygląda na twarzy, to trzeba mu przyznać. Wygląda bardzo świeżo, bardzo naturalnie, daje zadowalające krycie, no i nie wyświeca się w ciągu dnia tak szybko. Pod koniec dnia już to świecenie jest widoczne, ale to nie jest coś, czego ja bym się mocno uczepiła. Naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczył mnie ten podkład. Kolejny podkład, który poleciłabym dla osób, które nie lubią mocnego krycia, ale jednak chciałyby wyrównać sobie kolory twarzy, zakryć jakieś niedoskonałości. No i to jest podkład, który ja osobiście bardzo lubię w upalne dni. Nie mogę tego nazwać podkładem, bo to jest po prostu CC Cream z Bourjois. Naprawdę świetny produkt. Wiem, że dosyć sporo osób często o nim wspomina, jednak nie na tyle, żeby był chyba jakiś szał na ten produkt. Nałożony na twarz w niewielkiej ilości i rozprowadzony gąbeczką daje naprawdę świetny wygląd cery bez makijażu. Jakbyśmy nie miały na sobie nic, jakby po prostu nasza skóra wyglądała tak przepięknie, naturalnie. I świetne w nim jest również to, że to krycie można zbudować. Kto by pomyślał, że Cream CC można zbudować? Naprawdę świetny produkt. Ja na moim kanale wspominałam o nim już nieraz. Kiedyś, jak jeszcze robiłam serię comiesięcznych ulubieńców, teraz już jakoś chyba nie czuję potrzeby tego robić. Raz na jakiś czas zbieram kosmetyki po prostu do kupy z kilku miesięcy i to nagrywam, bo nie widzę jakoś potrzeby nagrywania co miesiąc ulubieńców, no wybaczcie, ale na pewno w takich filmach często o nim wspominałam. Kolejny podkład, który chyba ma zwolenników i ma też osoby, które go nienawidzą, to jest Fit Me. I to jest Matte and Poreless Normal to Oily Skin. Ja mam numerek 100 i ta stówka jest dla mnie delikatnie za jasna, ale opakowanie jest puste, już je praktycznie zużyłam. I to jest podkład, po który bardzo chętnie wracam, kiedy chcę nałożyć na twarz coś, co fajnie zakryje niedoskonałości, coś, co będzie lekkie, coś, co będzie ładnie wyglądało na twarzy, bez problemu się rozprowadzało. Bardzo fajny podkład. Tak porównałabym go chyba tak delikatnie do Jandy, ale Janda wygląda jeszcze bardziej naturalnie na twarzy, więc takie delikatne porównanie, jakbyście chcieli wiedzieć. I ostatni podkład, o którym nie mogę nie wspomnieć, wiele razy męczyłam go na kanale, wiele razy o nim wspominałam i to jest po prostu Super Stay z Maybelline. Świetny podkład, mocno kryjący, nie wiem, czy pamiętacie, ale on był porównywany do podkładu z Hudy.
I naprawdę coś w tym było, bo na twarzy wygląda przepięknie. To znaczy, ja uważam, że wygląda przepięknie, bo polecałam go mojej siostrze i moja siostra za bardzo się z nim nie polubiła, jestem w szoku. Ale dla mnie to jest po prostu podkład idealny. Jakie on ma krycie. Podkład drogeryjny z tak cudownym kryciem i przy tym kryciu wcale nie wygląda na twarzy ciężko, wygląda delikatnie, gładko i nie wyświeca się tak szybko. Okej, telefon, przerwał mi telefon, urwałam i nie wiem, w którym momencie i co chciałam jeszcze powiedzieć, ale na pewno chciałam wspomnieć, że wygląda ładnie na nosie. Wiele podkładów, nie wiem dlaczego, ale wygląda u mnie na nosie paskudnie. A to jest po prostu świetny podkład. Także te cztery podkłady mogę Wam polecić. Daję sobie rękę uciąć, że u mnie wyglądają ładnie. Nie wiem, jak będzie u Was, ale to są moje po prostu ulubione podkłady. Z korektorów mam tylko do polecenia Wam jeden, więc wybaczcie, bo wiem, że niektórzy uważają, że wygląda jak ciacho pod oczami, ale mnie bardzo mile zaskoczył ten korektor z Lovely. Liquid Camouflage Conceal and Contour w odcieniu Soft. Wydaje mi się, że teraz z Lovely jest jeszcze jakiś jeden korektor. Nie wiem, czy to jest nowość, czy nie, ale z chęcią bym go też przetestowała. Będę w Polsce za kilka miesięcy prawdopodobnie, więc z chęcią go kupię, żeby zrobić na przykład chociażby porównanie. Świetnie wygląda pod oczami. Jedyny minus jest taki, to jest w sumie minus i nie jest jednocześnie minus, bo po nałożeniu na skórę on automatycznie ciemnieje. Jednak jak zaczynamy go już wpracowywać w skórę, wklepujemy go gąbeczką, to on znowu robi się jasny i drugi raz już pod oczami nie ciemnieje. Także to jest w ogóle takie jakieś dziwne zjawisko, nie wiem, ale na teście kosmetyków zrobiłam Wam takie delikatne zbliżenie i na pewno tam widzieliście, że ta różnica koloru przy rozcieraniu i ta warstwa, która już zdążyła zoksydować, jest naprawdę duża. Ale pod oczami wygląda bardzo ładnie, tak jak mówię, już później, po roztarciu nie ciemnieje. Po prostu bardzo fajny korektor, który ładnie wygląda pod oczami. Ale, o, i o tym już bym zapomniała Wam wspomnieć, minus jest taki, że inne korektory, w sumie większość korektorów, Makeup Revolution, ten Conceal and Correct i jeszcze był jakiś Fast Base Concealer, tak, ten, który bardzo lubiłam, no nie wiem, chyba Makeup Revolution jest w Rossmannie czy nie, jeśli jest, to korektory z Makeup Revolution polecam. Większość korektorów dążę już do tego, że cudownie mi się sprawdza i w sumie innych rzeczy nie używam jako baza pod cienie. A to nie nakładajcie tego po prostu na powieki. Jeśli macie zamiar pracować z cieniami później na powiekach, to brońcie, nie róbcie takiego błędu jak ja i tego na powieki nie nakładajcie. W innym przypadku, jeśli tak jak ja dzisiaj mam tylko rzęsy wytuszowane, tak, jako baza oczywiście przypudrowany, tak się sprawdzi, ale nie wiem dlaczego po prostu nie cierpi ten korektor cieni, nic Wam się na niego nie przyklei, będą się robiły plamy, dziury, nic dobrego z tego nie wyjdzie.
A propos dzisiejszego mojego makijażu, wstałam wcześnie rano, miałam klientkę na naukę makijażu, no i taki szybki makijaż musiałam po prostu zmalować. Także wiele produktów dzisiaj tutaj na twarzy nie mam, ale właśnie ten korektor pod oczami dzisiaj wylądował i Wam nie powiedziałam. Ten podkład na twarzy również dzisiaj mam. Także jak widzicie, krycie jest całkiem, całkiem. Dwa pudry, w sumie trzy, jednego nie mam i zacznę od tego pudru, którego nie mam. Zapisałam sobie na karteczce, żeby nie zapomnieć. W sumie mam trzy i jeden, którym wspomnę. I ten jeden, którego nie mam, to jest podkład z Rimmela Match Perfection. Taki okrągły, transparentny, z niebieską nakrętką. Ten puder był świetny, bardzo ładnie wyglądał pod oczami. U mnie ogólnie większość pudrów, o dziwo, sprawdza się i pod oczami, i na całej twarzy. Chyba należę do nielicznej grupy osób, która nie ma problemu z tym, że pudry pod oczami wyglądają brzydko. Ale no, tak jest. Także ten puder z Rimmela naprawdę Wam polecam. On bardzo świetnie trzyma mat w ciągu dnia. Ale puder chyba, który jest najbardziej utrwalającym pudrem sypkim, na jaki trafiłam, jest Maybelline Master Fix i to też jest puder transparentny. I jego może już właśnie pod oczy bym nie polecała z tego względu, że on bardzo mocno trzyma mat. To jest taki mat, że może troszkę pod oczami wyglądać na suchy, za sucho, no i ta okolica pod oczami nie będzie wyglądała na najbardziej zdrową. Tak, ja to zauważyłam, jak Wam mówiłam, nie mam raczej problemów, żeby pudry wyglądały źle, więc jeśli macie bardziej suchą skórę pod oczami, no to już musicie na niego uważać, ale jako puder do całej twarzy, na strefę T, po prostu genialny. Kolejny puder sypki, w którym się zakochałam od pierwszego użycia i żałuję, że nie mam kilku opakowań w zapasie, to Lovely Cooking Time. Świetny puder, przepiękny pod oczy, nie baking, bakingu jeszcze nim nie robiłam, nałożony pędzelkiem, przepięknie. Nie mogę powiedzieć, że rozświetla, bo on rozświetlacza żadnego w sumie nie ma, żadnych drobinek, ale rozjaśnia, wygładza, ujednolica. To chyba będzie najlepsze jego opisanie. Wygląda pod oczami przepięknie i mam wrażenie, że dodaje odrobinę krycia. Takie mam naprawdę wrażenie. Robiłam test podkładu z Biedronki. I wtedy tego pudru użyłam po raz pierwszy, czy po raz drugi już wtedy, już nie pamiętam, ale nie chciałabym Was kłamać. Ale jak on pięknie naprawił sytuację z tym podkładem, tamten podkład był dość suchy na twarzy, na nosie najlepiej nie wyglądał, no i jakieś tam delikatne zaczerwienienia na twarzy się przebijały, a o dziwo przypudrowany wyglądał przepięknie, więc wydaje mi się, że to jest taka malutka magia w słoiczku. Kupcie, on będzie, podejrzewam, na promocji kosztował grosz, ogólnie kosztuje grosze. Naprawdę świetny puder. Ile można mówić o pudrach? Ale o tym jednym jeszcze muszę Wam wspomnieć.
I tak do końca nie jestem pewna, czy on jest w Polsce dostępny. Wybaczcie, no ale ja dużo czasu w polskich drogeriach nie spędzam. Ale Maybelline jest dostępny w Polsce, więc mam nadzieję, że nie zrobili tego błędu, że nie skrzywdzili Was i też wprowadzili go w polskich ofertach. I to jest puder prasowany Fit Me, transparentny. I ten puder nakładany gąbeczką pod oczy, w skrzydełka nosa, na strefę T zrobi Wam po prostu efekt takiego wygładzenia i on mi bardzo przypomina puder z Kobo. Są bardzo do siebie podobne, tylko ten daje jeszcze ładniejszą taką, nie chciałabym przesadzić, ale taflę wygładzonej skóry pod oczami. Naprawdę wygląda pięknie, więc go Wam polecam. On tutaj ma w środku gąbeczkę, której nie używam, i lustereczko, więc to jest taki świetny puder do kosmetyczki, do torebki, do poprawek w ciągu dnia. Świetny. Żadnej bazy Wam nie poleciłam, ale to z tego względu, że baz pod makijaż używam mało i bardzo rzadko. Ostatnio bardzo się polubiłam, ale to nie jest chyba w Rossmannie dostępny. Nie. Podkłady z Ingrid. Z Ingrid, czy mi się miesza z czymś innym? Nie jestem pewna, nie bijcie, ale jeśli z Ingrid jest, to polecam Wam bazę matującą, taką z Ingrid. No naprawdę nie wiem. Chyba kiepska jestem do nagrywania takiego filmu, wybaczcie, ale dostałam tyle pytań, czy nagram film o promocji w Rossmannie, więc nagrywam, a to, że nie jestem fizycznie w stanie wejść do Rossmanna teraz i zobaczyć, co tam jest, no, przepraszam, no nie spędzam tyle czasu. Co jest w Bootsie i w Superdrugu tutaj w Anglii, to mogłabym Wam półkami powymieniać, ale niestety Rossmann i Natura to już w ogóle ubolewam. I przechodzimy dalej. Jeśli oglądacie mnie na tyle długo, to wiecie, że jedną z moich ulubionych części w wykonywaniu makijażu jest ocieplanie i konturowanie twarzy. Zresztą widać, wiecznie mam wrażenie, że przerysowany ten efekt, no ale ja się w takim efekcie dobrze czuję i rozumiem, że nie każdy taki efekt lubi. Ale osobiście uwielbiam to, jak skóra wygląda na świeżo opaloną, rozświetloną, no i ostatnio zaczęłam używać różu, więc to jest coś. No więc teraz porozmawiamy sobie o bronzerach. Wspomnę Wam o bronzerach dwóch, z czego jeden to taki, przed którym chciałabym Was troszkę ostrzec. I to jest bronzer z Lovely i on jest deep niby, cream chocolate, deep. Ale on wcale taki deep nie jest. On na twarzy jest bardzo niewidoczny. Jeśli jesteście bladziochami, bardziej bladymi niż ja, że najjaśniejsze podkłady są dla Was wciąż za ciemne, no to może taki bronzer będzie u Was na twarzy widoczny. Ja go testowałam na kanale ostatnio. No i ile ja razy musiałam machać tym pędzlem po twarzy, to jest po prostu jakieś nieporozumienie i efekt w ogóle praktycznie nie był widoczny. Uważam, że nie ma sensu budować i budować bronzera. Jest naprawdę ryzyko, że ten podkład, który macie już i puder, w końcu przez to machanie tym pędzlem ileś razy po twarzy, no zostanie naruszony. No i wtedy będziecie złe tylko i wyłącznie na siebie, że robicie sobie plamy, czy wychodzą Wam znowu zaczerwienienia, które już wcześniej przykryłyście.
Także, jeśli jesteście bardziej opalone albo no, jesteście po prostu w karnacji takiej jak ja, no to Wam po prostu odradzam, chyba że sięgniecie po ciemniejsze odcienie, bo ten deep, to w ogóle jakim cudem to jest deep, ja nie wiem. Ale nie, jeśli jesteście bladziochami białe jak ściana, no to coś u Was może będzie widać. Inaczej nie polecam, no bo po co nakładać coś na twarz, czego tak naprawdę nie widać. Ale bronzer, w którym się zakochałam, to jest po prostu chyba moje odkrycie ostatnich miesięcy. To jest bronzer z Wibo, Beach Cruiser w odcieniu 02 Cafe Cream. I to, jak on pachnie po otwarciu, i to, jak się nim pracuje na twarzy, się ciągam za łańcuszek, jak się nim pracuje po twarzy i jak ten zapach taki delikatnie świeży, wakacyjny się unosi, to jest naprawdę czysta przyjemność. I tak właśnie powinny pachnieć kosmetyki. Niezbyt nachalnie, bardzo delikatnie, dają po prostu takie delikatne uczucie, bym powiedziała, luksusu, bo to nie jest taki nachalny, sztuczny zapach, bardzo przyjemny. Co do samego bronzera, to dzisiaj mam go na twarzy. Na twarzy ogólnie dzisiaj mam taką dość dużą mieszankę, bo jeszcze mam bronzer z Wet n Wild, no, który w Rossmannie nie jest dostępny, tylko w naturze. Ale ten odcień sprawdzi się większości z Was, to jest bardzo mocno napigmentowany bronzer, więc z nim musicie troszkę uważać, ale praca z nim to czysta przyjemność, rozcieranie, czysta przyjemność, przepiękny, zdrowy efekt na skórze. Rozświetlacze z Rossmanna to dość ciężka sprawa, bo wiecie, że ja nie lubię po pierwsze drobinek, gdzie większość rozświetlaczy ma drobinki, chcemy czy nie chcemy, zawsze je widać. A druga sprawa, nie lubię złotych rozświetlaczy, nie cierpię złotych rozświetlaczy, bardzo rzadko je używam, chyba że zrobię jakiś taki makijaż, że no już wypada dać ten złoty rozświetlacz, chociaż nie jestem z niego zadowolona. Mam 4 rozświetlacze, o których chciałabym troszkę pomówić i to nie jest tylko to, co polecę, ale to, czego również nie polecę. Wiecie, że Lovely chyba słynie już, chociaż widziałam, że mają ciekawe inne rozświetlacze, ale te okrągłe Silver i Gold. Polecałabym Wam Silver, wygląda o wiele ładniej na twarzy, nie rzuca się tak w oczy. To jest taki, no on oczywiście ma drobinki, on nałożony delikatnie daje naprawdę taki inny ten efekt. Kurczę, ja Wam chyba tego nie wytłumaczę. Ten złoty jest po prostu tak chamsko widoczny na twarzy, że ja go po prostu zdzierżyć nie mogę. Także ja tylko i wyłącznie trzymam go, żeby go właśnie porównać i o nim wspomnieć. Bardziej polecałabym Wam ten srebrny. Uwierzcie mi na słowo, jeśli nie lubicie złotych rozświetlaczy, nie, w ogóle nie. Mam nadzieję, że będą dostępne testery, bo tak na oko, no ciężko jednak coś kupić, chociaż wydatek na promocji podejrzewam, że będzie niewielki. Druga sprawa, Wibo. Druga sprawa, dwa rozświetlacze z Wibo. Ten chyba wyszedł jako pierwszy, ten Royal Shimmer.
Nie wiem w ogóle, po co ja go kupiłam, naprawdę uwierzcie mi, nie wiem. Po pierwsze, już wygląda w opakowaniu na bardziej złoty, no a Royal Shimmer samo za siebie mówi, on ma w sobie tyle drobinek, że po prostu mi się chce płakać. A ten jest całkiem fajny, nie jest może jednym z moich ulubionych rozświetlaczy, ale wiem, że wiele osób, nawet ostatnio moja koleżanka w Polsce mówiła mi, że go kocha i ona już praktycznie go nie ma. Ja byłam z niego bardzo zadowolona, dopóki nie poszłam w naturalne światło, lustereczko z bliska, jak ja to zazwyczaj robię. Ja, kochani, rozświetlacze na twarzy nie oglądam tak do lusterka, tylko biorę lustereczko i oglądam je tak i po prostu wypatruję każdych drobinek. Ja wiem, że to jest, no nie każdy tak ma, ale no chciałabym powiedzieć, jak ja postrzegam te wszystkie produkty i dlatego, dlaczego tak się czepiam. To jest bardzo ładny rozświetlacz, który będzie pasował w większości i opalonym, i bladziochom. Nałożony delikatną ręką będzie po prostu dziennym rozświetlaczem, nałożony na mokro albo zbudowany będzie wersją wyjściową, wieczorową. Także no to jest chyba najładniejszy z tych rozświetlaczy z Rossmanna, których próbowałam, także koniec o rozświetlaczach, wybaczcie. I nie, nie mam go na twarzy. To cudo, które mam na twarzy, to jest mgła pudrowa z Paese, jest przepiękna, nie ma żadnych drobinek, kocham, uwielbiam, kupuję w przyszłości na zapas. Tak, kochani, spokojnie widzę, że już mamy prawie pół godziny, przy edycji pewnie zleci 5 minut albo 10 do wycięcia, tak to zazwyczaj jest. I przejdźmy do tuszy. Mam Wam do polecenia trzy tusze. Pierwszy, którego aktualnie przy sobie nie mam, to tusz z Bourjois, Twist Up The Volume Mascara, tak chyba się nazywał. Bardzo fajny tusz, kiedyś tak często go używałam, co wykończyłam, kupowałam nowe opakowanie, bo on ma tą fajną, regulowaną szczoteczkę, która najpierw wydłuża, później ją przekręcacie i pogrubia. Naprawdę świetny tusz, nigdy mi się nie odbijał, nigdy mi się nie kruszył. Ale jakoś zaczęłam testować inne maskary i po prostu chyba popłynęłam na testowanie. Ciężko wykończyć jakiś tusz, jak się kupuje kolejne do testowania, no i tak to wygląda. Tusz, z którym się na początku polubiłam, później go nie lubiłam i później jak on troszkę poleżał, znowu się z nim polubiłam. To jest tusz z Wibo Volume Drama i on ma taką szczoteczkę tradycyjną, dlatego wiem, że wiele osób może takich tuszy nie lubić. On nie daje takiego bardzo, nie wiem jak wam to ująć, jak ten na przykład, bo ten też, o tym też bym wam chciała wspomnieć. To jest tusz z Lovely, on się nazywa Pump Up Mascara, jakoś tak. On bardzo ładnie rozdziela i wydłuża, te rzęsy są takie jakby aż od linijki, takie bardzo precyzyjne, wydłużone i dzisiaj go mam na rzęsach, bardzo podoba mi się ten efekt. A ten właśnie jest bardziej w stylu nadania objętości i pogrubiania niż wydłużania i rozdzielania. Także musicie wybrać, jakie rzęsy bardziej wolicie, czy rozdzielone, wydłużone, bardzo ładnie takie, nie wiem jak to powiedzieć, sprecyzowane, czy wolicie taki bardziej, więcej tego tuszu na rzęsach, bardziej takie volume na oczach. Także dwa tusze Zależy, jaki efekt lubicie, zależy, jaką szczoteczkę lubicie. Silikonowa, tradycyjna, do wyboru. Proszę bardzo. Jedna rzecz do brwi, o której chciałabym wspomnieć, tylko i wyłącznie Wibo Feather Brow. Cudowna kredka, tak precyzyjna. Uwierzcie, że ja jestem w stanie ją wyrysować pojedyncze włoski i bardzo podoba mi się, jak moje brwi ostatnio wyglądają. Znowu stawiam na bardziej wyrysowany, ale jednak z przodu te włoski dają taki efekt bardziej naturalnych brwi, jednak takie z objętością, przepiękny efekt i dodatkowo, jeśli przesadzicie, możecie spokojnie wyczesać. Kolor trzyma się cały dzień, ona się nie wykruszy Wam, nic się nie stanie. Naprawdę świetna kredka, nie spodziewałam się, że coś tak mile mnie zaskoczy, bo ja tak z kredkami takie, wiecie, kiedyś to bardziej pomady, później bardziej cienie, później kredka z Primarka i aż w końcu trafiłam na Wibo i jestem po prostu zakochana. Eyeliner, który przy pierwszym użyciu mnie zniechęcił. I tak, dlatego kupiłam tylko jedną sztukę i spróbowałam go jeszcze będąc w Polsce na urlopie. Zrobiłam sobie kreski i nie wiem, jak ja to zrobiłam. Wydaje mi się, że to będzie taka sama historia jak z NYXem. NYX Epic Ink Liner. Jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że tylko i wyłącznie mówię o tym eyelinerze chyba od roku albo 2 lat. Nic innego na kanale pewnie nie widzieliście, jak tylko Epic Ink Liner. I wydaje mi się, że to jest taka sama historia. To jest tak precyzyjny eyeliner, jeden i drugi, bardziej teraz będę mówiła o NYXie, że jak przyciśniecie nim za mocno do powieki, to on da Wam za dużo produktu i po prostu Wam się w te takie zmarszczki, drobniutkie linie na powiece wyleje. I ten eyeliner zrobił mi to samo, a Wam nie powiedziałam, to jest Eveline. Eveline Cosmetics i on się nazywa Precise Brush Liner. Precise Brush Liner. I to jest właśnie taka sama historia jak z NYXem. Ja namalowałam kreski, one mi się rozlały, byłam zła, bo miałam ładny makijaż, musiałam te kreski rozcieniować cieniem i zadowolona nie byłam. Aż w końcu przyjechałam tutaj z urlopu, no i zaczęłam go używać na co dzień. I naprawdę delikatną ręką nie dociskamy, nie ciągniemy tej skóry, nie dozujemy na siłę tego produktu jeszcze więcej. Kreseczki idealne, jak od linijki, precyzyjne, jaskółka wyrysowana przepięknie, cieniutka na końcu, nic się nie rozlewa, nic nie trzeba poprawiać, mega trwały, naprawdę eyeliner za grosze, bardzo podobny do Epic Ink Linera z NYXa. Świetny produkt, kocham Epic Ink Liner i ten teraz ma konkurencję, także będę musiała zrobić sobie jedną kreskę tym, drugą kreskę tym i zobaczymy, który wygra. Ale tak, jeśli szukacie dobrego eyelinera, to na pewno Eveline, warto się zainteresować. Dwa ostatnie produkty, o których bym chciała wspomnieć, to produkty na pewno do ust. Nie mam przy sobie teraz, ale polecam Wam Top Coat z Lovely do ust. Świetny produkt, uwielbiam go nakładać solo na usta, daje przepiękny efekt, wcale się nie klei na ustach. Usta są fajnie rozświetlone, bardzo ładnie przyciągają spojrzenie, no bardzo piękny, ciekawy efekt. No i on świetnie sprawdza się również na większość matowych pomadek, żeby dodać im takiego błysku. Wygląda przepięknie i nie, tutaj nie jest mowa o żadnym błysku z drobinkami. To jest po prostu taki Bezbarwny nabłyszczacz do ust, no taki top coat, dlatego tak się po prostu nazywa. Świetny produkt. A jeśli szukacie matowych, płynnych pomadek, no to oczywiście musicie się zainteresować tymi. To jest Maybelline Superstay Matte Ink. To są pomadki nie do zdarcia, one przeżyją wszystko. Nałożycie rano, wieczorem nie będziecie mogli zmyć wodą, musicie użyć tylko i wyłącznie do tego płynu dwufazowego, bo naprawdę będzie ciężko. Świetne, mega trwałe, kolory przepiękne. Bardzo Wam polecam, szczególnie ten odcień Amazonian i Loyalist. Loyalist to jest taki, powiedziałabym, różowy, delikatny nudziak, przepiękny. Ja nie mam z nimi żadnego problemu. Nie wysuszają ust, nie zbierają się brzydko, są trwałe, są mega mocno napigmentowane, ile razy powtórzyłam już trwałe. Naprawdę fajne pomadki. Widziałam, że w Rossmannie ostatnio, jak byłam w Polsce, no tak już nie ostatnio, one ogólnie tutaj w Anglii kosztują 10 funtów, więc funt stoi mniej więcej 5 zł, więc one kosztują 50, a ja ostatnio w Rossmannie je widziałam za 35, więc wow! A wydaje mi się, że na promocji będą kosztowały jeszcze taniej, także naprawdę warto się nimi zainteresować. Ja chciałabym jeszcze jakiś przepiękny czerwony odcień, bo rzadko sięgam po czerwone odcienie. Dzisiaj mam czerwoną pomadkę Jeffree Star. Już Wam mówię, jakbyście chcieli wiedzieć, miniaturka Red Room i kocham ten odcień, kocham ten odcień. Ale tak, Maybelline Superstay Matte Ink, pomadki nie do zdarcia, będziecie zadowoleni. One mają bardzo precyzyjny, fajny aplikator z takim dzióbeczkiem delikatnym. Bardzo fajne pomadki, uwierzcie mi na słowo, chociaż podejrzewam, że już dawno to wiecie. I ostatnia rzecz, ta gąbeczka z Wibo. To jest takie zaskoczenie, że ja po prostu nie wierzę. Kupiłam ją wyłącznie z tego. Tutaj już jest używana, czyściutka, umyta. Wyciągnęłam z zapasu, żeby Wam pokazać. Kupiłam ją tylko dlatego, że do Polski poleciałam bez mojej czarnej gąbeczki. No i oczywiście musiałam na szybko pojechać do Rossmanna i kupić gąbeczkę. I coś mi tak zaświtało, jak byłam w tym Rossmannie, szukałam tej gąbeczki i mówię, mi się wydaje, czy mi się nie wydaje, czy ja się pomyliłam, czy z Wibo naprawdę była gąbeczka, o której chyba słyszałam u Maxineczki, tak mi się wydaje, nie jestem pewna. No i tak szukałam, szukałam i tak na głos mówię do mojej siostry, no mi się wydaje, że ta gąbeczka była z Wibo. Ale kompletnie na półce jej nie widziałam i akurat tam jedna dziewczyna, która pracowała, rozkładała kosmetyki, mówi, no tutaj ta gąbeczka leży. No ja bez namysłu wzięłam sobie dwie. Później spróbowałam i od razu na drugi dzień pojechałam i kupiłam jeszcze mojej koleżance. Naprawdę świetna gąbeczka, ona chyba kosztowała 17 zł czy troszkę więcej. Nie jestem pewna, ale świetna gąbeczka, bardzo mięciutka, bardzo fajnie rozprowadza podkład.
Naprawdę bardzo długo tej jednej sztuki już używam. Pierze się bez żadnego problemu, nic jeszcze nie pękło. Czyściutka jak nówka cały czas. Okej, kochani, z moich propozycji to na tyle. Wiem, że tutaj dużo sensacji, nowości nie ma, ale mam nadzieję, że sobie coś podpatrzycie. Na początku zapomniałam Wam wspomnieć, że, tak mi się wydaje, że aby promocja została Wam naliczona, to musicie kupić z kolorówki, z tego makijażu przynajmniej 3 produkty, dopiero wtedy zniżka, ta promocja będzie Wam odliczana od całej kwoty. Z tego co wiem, bo wydaje mi się, że jak kupicie pojedynczy jakiś produkt, to tego nie będzie. I chyba w tamtym roku były jakieś ograniczenia, że nie można było ileś produktów tych samych naraz kupować. Mam nadzieję, że w tym roku tak nie będzie, ale jak to wyjdzie w praniu, to się okaże. Jeszcze raz przypomnę, jeśli Wy macie jakieś informacje i wiecie, że macie pewne informacje, to piszcie w komentarzach, wszyscy będziemy Wam wdzięczni, jeśli coś nowego tutaj wniesiecie, odnośnie dokładnych dat, odnośnie jak mają wyglądać warunki tej promocji. Będzie nam naprawdę bardzo miło, jeśli nam tutaj to wszystko rozjaśnicie. Okej, kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że sobie coś upatrzycie, jeśli Wy macie swoich ulubieńców. Szczególnie ja bym prosiła Was, bo dla mnie to jest zaskoczenie. Wibo i Lovely naprawdę skradło moje serce, więc jeśli macie swoich ulubieńców z tych firm, to piszcie w komentarzach, co polecacie. Ja przy następnej okazji na pewno te produkty kupię. I jeszcze jedna sprawa, tym Was zaskoczę. Piszcie mi, jaki róż warto kupić w Rossmannie, bo jak widzicie, ja ostatnio do róży się przekonałam i troszkę się tak dziwię, może kiedyś to była moja taka nieumiejętność obsługiwania się różem, a teraz się jakoś mniej więcej z tym obyłam, przynajmniej wydaje mi się, że wygląda to o wiele ładniej na twarzy niż bez różu. Dziwne, prawda? Ale tak, jeśli macie swojego ulubieńca, piszcie w komentarzach. I ostatnia sprawa, już tak kończę, na pewno obiecuję, że kończę. Wpadnijcie na mojego Instagrama, jeśli mnie tam nie obserwujecie, będzie mi bardzo miło, jeśli ze mną zostaniecie. I oczywiście, jeśli wpadliście tylko na kanał przez ten film, jesteście tutaj nowi, będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej. Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!